Jesteśmy we francuskim opuszczonym wesołym miasteczku, niedaleko wulkanu. Będziemy eksplorować tutaj pozostałości, jakie pozostały.
Ten kilo. No, kurwa jest na jeden.
Tutaj jakieś pozostałości, jakaś rama po huśtawkach z, moc z mocowaniami. Tutaj natomiast jakieś zabawy linowe jakieś tu się odbywały widocznie na tym. Tutaj są jakieś opuszczone jeszcze budyneczki małe, jakieś kontenery. Przejdziemy zaraz na drugą stronę. Najpierw zobaczymy, co tutaj jest. Tu chyba była piaskownica murowana. Tak na to by wyglądało.
No, jest to.
Trzeba do wycięcia.
Tutaj karuzela zarośnięta już drzewami. Bynajmniej z piętnastu lat to musi być nieużywane. Nawet nie ma możliwości tego ruszenia, bo wszystko jest...
Bujamy się.
Myśleliśmy, że żandarmeria jedzie, bo to się znajduje przy samej drodze, ale niestety nie. Wszystko pozarastało drzewami. Ale jeszcze jakby wyciął drzewa, to by się ruszało.
To ruszało. Ty, no dobra zabawa, co?
Tak. A już nawet zachowały się tablice informacyjne. Nie wolno się na tym wieszać i bujać. Rękoma zawieszać się. Przejdziemy tam dalej. Dobra. Coś jedzie. Tutaj tak wygląda. Wszystko pozarastało już to. Ale ktoś tutaj musiał być, bawić się tym, bo jest powycierane wszystko. Eksploracja w takich miejscach trochę przesrana jest, że samochody cały czas, policja, żandarmeria jeździ. Tutaj jakaś taka karuzela. O, już tutaj ktoś był wcześniej przed nami. Jakiś taki obracające się koło.
W środku się siadało, zapinało się nogami i zapewne wchodziło się tutaj do środka, stawało się, nogi się zapinało i po prostu to się obracało we, wokół własnej osi.
Ciekawe.
Tak to musiało być. Co sądzisz o tym?
Tam nie ma jednego zawiasa chyba.
Ale o, zobacz.
Nie, czekaj.
Ktoś figurkę zostawił. Zobacz.
No.
Eksplorujemy, nic nie zabieramy. Jakieś dziecko pewnie tutaj było, wiesz. Teraz to już pewnie to dziecko dorosłe.
Co to kurwa jest?
Tutaj kolejny taki mechanizm. Ten to już jest zarośnięty całkowicie. Dobra, podejdźmy tam, jakieś baseny, czy co to jest?
Pan na ten domek za chwilę. To widzieliśmy to wcześniej.
Tak. Jakieś stare materace zostały. Jakieś zapewne do skakania tra do, na trampolinach czy coś. W tym stylu. Uwaga, żeby nie wpaść. O. Jeszcze kran z wodą nawet był. Nie działa.
Nic dziwnego.
Prąd jest. Nie wiadomo, czy działa, czy nie.
Zaraz, tam gdzieś może weszli. Co? Proszę sprawdzić rękę.
Jakaś opuszczona buda na tym placu zabaw. Konsumpcja była.
Tak, się byli.
Byli już nasi pewnie. Zaraz, bijaj się. Ale stare toalety. Sanitariaty stare drewniane na placu zabaw to były.
No, no, stary.
Dobra, musimy się cofnąć, tu nie ma przejścia. Tam są jakieś budynki jeszcze gospodarcze chyba.
Tutaj jakieś pozostałości po namiocie rekreacyjnym. Tylko pokryte śniegiem.
Nie, pijany tutaj.
Jesteśmy w drugiej części tego całego kompleksu rekreacyjnego. Tutaj mamy jakieś takie budynki opustoszałe. Tutaj zapewne trzymano jakąś zwierzynę, bo jest jeszcze stara słoma. Jakieś ptaszyska, tu były może kury jakieś, jakieś nioski. Tu zapewne był sanitariat. No, jest W C napisane. Wszystko zdewastowane. Nie pozostało nic. Powyrywane drzwi aluminiowe z sanitariatu. Tutaj jakaś zjeżdżalnia. Tutaj kółko. Wchodziło się na to kółko. Chwytało oburącz. Kręciło się w ten sposób. Tutaj zjeżdżalnia zarośnięta.
Pierdolę.
Tak. Tutaj jakieś place zabaw widocznie były. Wszystko pozarastało już.
Ale ta zabawka nie wygląda na stary.
Co?
Tamten nie jeździ, nie wygląda na stary.
No. Wydaje mi się, że to musiał być jakieś małe zoo e, z jakimiś zwierzętami, bo są specjalne wybiegi porobione. Zobaczmy tutaj.
Widziałeś?
Tak, to jest stare opuszczone zoo z placem zabaw dla dzieci. Zobaczcie. Tak to się prezentuje. Tu mogły być jakieś groźniejsze zwierzęta, nie wiem. Tygrys, lew. Ładnie zabezpieczony to jest. Tutaj znów, nie wiem, jakaś grota dla jakichś zwierząt, także trudno powiedzieć, jakie te zwierzęta były trzymane, ale na pewno było to mini zoo z parkiem zabaw dla dzieci. Tam ktoś mieszka dalej tam, więc nie wybierajmy.
Tam wiesz.
Widzę wkoszona trawa i wszystko.
Co?
Idź.
Do góry?
No, jesteśmy na posiadłości, która jest zamieszkana obok, więc nie będziemy tam zakłócać niczego spokoju. Idzie tutaj schody prowadzące na górę do tego terrarium całego dla dzikich zwierząt. Trzymaj. Nagraj, jest włączony.
Dobra. O, podłoga zerwana, zgnita. Dach też się zarywa. To jest trochę większy niż myślałem. Ten obiekt. Tam może rzeczywiście faktycznie mieszkać. No.
No, czyli trafiliśmy na ten, na te stare zoo, które tu jest w okolicy miejscowości Riom koło Clermont-Ferrand.
A tu, tutaj trzymano zwierzęta. Jest sobie światło. O, tutaj są, tu wpuszczano na pewno zwierzęta dzikie, gdyż są specjalne liny tego przystosowane do zamykania krat. Tutaj pewnie były ży żywione, na to by wychodziło. Boksy dla zwierząt. Tutaj kolejne terrarium, wybieg dla zwierząt. Loga King, może to jakieś małpy były. Tutaj kolejne. A także karuzela do zabaw. To był jakiś chyba budynek jakiś gospodarczy. Dobra, będziemy zawracali w drugą stronę. Dobra, wszystko zdewastowane, będziemy wracali stąd. Zbieramy się do wyjścia. Dobra. Tutaj mamy kolejny przed nami wybieg dla zwierząt. Bardzo duży. Na pewno jakieś duże zwierzęta musiały tutaj stacjonować.
Ogromne.
Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, czy jeszcze w stronę wyjścia coś jest, bo weszliśmy od, od tyłu. Teraz wyjdziemy frontem. Tutaj też ogrodzone wszystko siatką, kratą. A tu pewnie znajdowała się kiedyś jakaś kasa, punkt poboru opłat przy wejściu do schroniska, do schroniska, przepraszam, do tego zoo z parkiem zabaw. Kartą bankową można było płacić. Bankową. Wszystko zdewastowane.
Zamknęli?
Trudno powiedzieć, w którym to roku, ale wydaje mi się, że około dziesięć lat minimum to jest zamknięte. Pepsi było, napoje, cen już nie ma, niestety nie dowiemy się. Bo jakby to było powyżej piętnastu lat, to, to na pewno byłoby podane we frankach.
Pewnie jakaś budka z jedzeniem.
No, czyli to na pewno jest stary budynek, bo jeszcze ceny mamy, ceny dla dorosłych, dla dzieci, czterdzieści, dla dzieci czterdzieści franków, dla dorosłych czterdzieści pięć franków francuskich.
To kiedy były franki francuskie?
A franki francuskie były jeszcze przed wejściem w Unię Europejską, przed denominacją.
Faktycznie.
Czyli budynek ma już obiekt cały ładnych parę lat. Tutaj jest o, wyjście główne. Czyli tutaj była brama. Jest zdewastowane bardzo dużo tutaj rzeczy, bo nie zachowało się nic w oryginale praktycznie, oprócz tych wybiegów dla zwierząt. Tutaj jakiś był na pewno bar. Tutaj jeszcze jest o, jakaś lada chłodnicza do garmażerki lub takich różnych hot dogów, zapiekanek, pizzy. Wszystko jest zdewastowane, jakby nie było.
Tutaj możesz pokazać.
W środku coś tam mamy jeszcze?
Gratis. Jakiś sprzęt daje.
No, czy, czyli tutaj był jakiś na pewno bar, jakiś punkt gastronomiczny.
Co za sprzęt jest?
Często jakaś szafa dogrająca widać nie była. Jakiś baner reklamowy oświetlający. Dobra, wychodzimy stąd. O, zabawka dziecięca. No i to jest taki właśnie obiekt tutaj, znajdujący się niedaleko wulkanu Puy du Dôme, w okolicach miejscowości Clermont-Ferrand oraz Riom. Tutaj jakieś były jeszcze zabawy dla dzieci, organizowane widocznie.